Witajcie moi kochani serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wykopki. Wykopki przy pomocy Rutusa. Pogoda jest dzisiaj taka fajna do kopania, tylko jest strasznie duże wiatrzysko, dlatego wybrałem miejsce na wykopki las. Troszeczkę już nakopałem łusek od Mosina i od, i od Mausera. A ja Was witam serdecznie przy, przy krągłości. I krągłość jest to współczesny jeden grosz. Tak więc zaczynam wykopki. Zobaczymy, co tutaj w tym lesie będzie ciekawego. I zapraszam do oglądania. No słuchajcie kochani, całe szczęście, że jestem w lesie, bo czasami jak tak zawieje, to naprawdę głowę chcę urwać. Chociaż tutaj się tego nie odczuwa, ale widzę po e, wierzchołkach drzew. Tak więc słuchajcie, no dobra. E, z tego dołka wyskoczyło mi pięć fenolków. O, w ten sposób pokażę. Spójrzcie. Pięć fenolków adolfowych. Nawet nie najgorszy stan jak na fenolki. Biło mi to na pięćdziesiąt. I ruszam. Ruszam dalej. Wpadła mi kolejna znajdka. Słuchajcie, ja sobie już to obczyściłem, ale nie mam pojęcia, co to może być. Co i od czego. Jakbyście wiedzieli, dajcie znaka w komentarzach. Bo ja niestety takiej wiedzy nie posiadam. Cóż to mogło być. I ruszam dalej. Kolejna ciekawa znajdka leśna. To jest, yy, słuchajcie, to jest chyba ten regulator. Regulator, no. Inaczej, inaczej to się pewnie nazywa. Coś w każdym bądź razie od paska, bo jeszcze tutaj są resztki takiej tkaniny, czy to skóry. Regulacja paska, no tak to można nazwać. Więc ciekawe rzeczy się znajduje i ruszam dalej. No i wpadła mi krągłość z lasu. Inaczej powiem, wpadła mi Boratini z lasu. Spójrzcie. Bardzo ładny stan z jednej strony. Awers, no to już jest. Ale to jest do doczyszczenia, słuchajcie. To jest do doczyszczenia. Spróbuję tymi ołówkami od Aguranum. I w tym momencie pozdrowienia dla profesora detektorysty. Zobaczymy, może się uda.
Jest Boratini z lasu. I to już fajnie cieszy. Ruszam dalej. Wyskakuje następna krągłość prosto ze szpadla. Było mi to wysoko, bo mi to było sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć na rudku. Ale obawiam się, że stan tejże monety może być kiepskawy. No niestety nie myliłem się, bo stawiam, że jest to kopiejka, ale niestety pewności do końca nie mam. No w każdym razie jest krągłość, a i tak się cieszę, że w tym lesie, które dawno, dawno temu było polami, wyskakują takie fajne fanty. Ruszam dalej. No i kolejna leśna znajdka, taka można powiedzieć typowo leśna znajdka. Obrączka gołębia. Ale fajny numer, siedem tysięcy. Ale Polska? Tak, Polska. No ja się za bardzo nie znam na tych obrączkach. Numer siedem tysięcy, ale fajnie. Haha. Dobra, ruszam dalej. No i kolejna obrączka wpada. Tym razem jest to numer o, sześć tysięcy sto pięćdziesiąt siedem. Też pewnie Polska. Tak, Polska. Polski Związek Hodowców Gołębi Pocztowych. No to to się tak domyśli. <laughs> Ruszam dalej. Kolejny fajny fant mi wyskakuje. Ja tak, słuchajcie, się tak rozglądam troszeczkę. Nie wziąłem ze sobą słuchawek. A to tak można powiedzieć dla własnego bezpieczeństwa, ze względu na to, że jest dosyć duży wiatr. A gdzieś tam w tamtym rejonie już takie dosyć duże drzewo się przewróciło. Tak więc rozglądam się na prawo i na lewo. Jak słyszę jakieś trzaski, to wzmacniam swoją uwagę. Wzmagam, przepraszam. Wracając do fantu. Spójrzcie. No oczywiście kolejna rzecz, która yy, no za bardzo nie wiem, do czego mogła służyć. Ma to gwint. Ale to co, to byłaby taka jakaś, nie wiem, rączka, klameczka? Chyba raczej nie. Malutki świeczniczek? Hmm. Jakbyście też coś widzieli, to oczywiście zachęcam do komentowania. A ja idę dalej. No kochani moi, Kawałeczek dalej, dosłownie kawałeczek, tylko troszeczkę na większej głębokości, było coś takiego. Pytanie, czy to może do tego pasować? O ja, nie uwierzycie, kochani. Pasuje. Spójrzcie. Normalnie jak w mordę strzelił. Ale piękność. O kurczę, na taką malutką chyba świe, świe, świeczuszkę. Ale kurczę fancior. I najlepsze jest to, że tamta część była... Mm, tutaj jest piaseczek, tam widać w tle, a tutaj reszta na, na większej głębokości. Ale zobaczcie, ale piękny świeczniczek. Ja pitole. No super. Fan dnia. <laughs> Jeszcze raz wam go pokażę. Normalnie fan dnia. Piękność. Ruszam dalej. Tutaj pokażę wam od razu dwa fanty. Wpadło mi coś takiego, taka kuleczka jakby od młynka do pieprzu. No tak jakieś ma- maleństwo. Zakończenie jakiejś rączki chyba. No i oprócz tego, oprócz tego grosz perelowski czterdziesty dziewiąty. I ruszam dalej. Wiatr nie cichnie, a mi wskakuje trzecia obrączka. Szkoda, że nie złota. Też polska. Tym razem numer pięćdziesiąt dwanaście. P L F C I. To jest F C I, to jest F C I. F C I to chyba jest co innego niż ta e, Polski Związek Gołębi Pocztowych. F C I to może jakaś federacja. <laughs> Ruszam dalej. No dobrze, kochani. Czas na podsumowanie tego wypadu, z którego ja jestem, można powiedzieć, nawet zachwycony. Jak widzicie, trochę monetek wpadło. Ta kopiejka ładna nawet tutaj, ta mm, boratynka, pięć fenoli, grosz z czterdziestego dziewiątego współczesny, jakaś taka malutka pierdółeczka, widzicie te trzy mm, obrączki. Nie pokazałem, ale jeszcze wyskoczyły te łódki nabojowe. No to wiadomo, tutaj od regulacji paska. I to fajnie, zobaczcie. Zobaczcie, ile tutaj łusek mi nawypadało. I od Mosina, i od Mausera.
Wyrzucę tego kolcoka. No i oczywiście ten mój śliczny. Szkoda, że tutaj kawałeczek jest ułamany przy nóżce, ale nic na to nie poradzę. I tak jest bardzo ładny. Malutki świecznik. Malutki świecznik i to to coś dziwne. No dobrze, kochani. Tak więc ja wszystkich serdecznie pozdrawiam. Tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania na moim kanale. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, trzymajcie się.